Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T StarCraft i zapraszam Was do czwartego meczu w pojedynku Best of Nine między White-rą a Beastim. E, Beastie zaczyna jako Terran po prawej stronie na dole Whirlwinda, a White-ra oczywiście Protoss po lewej stronie na górze. Whirlwind e, to jest mapa, która jest chyba delikatnie wzorowana na em, takiej mapie, <laughs> której nazwy jak zawsze zapomniałem, która była przez długi czas w map poolu um, StarCraftowym jeden do jeden, jeden na jeden e, i której ja bardzo nie lubiłem, bo zawsze kończyła się four-gate'em, ponieważ nie było rampy do maina. E, w tym wypadku widzimy, że rampa już jest, więc nie, four-gate nie jest tak częsty w P V P. E, no a w P V Z w ogóle four-gate nie jest częsty, bo niestety albo na szczęście Terran jest w stanie się bez żadnego problemu przed four-gate'em wybronić, budując dwa bunkry. Ale tym razem zobaczymy, co się będzie działo dalej. Widzimy, że White-ra dosyć wcześnie zdecydował się skautować. Wysłał dziesiątego proba do skautowania, czyli tego proba już po pylonie, e, czyli w zasadzie nawet dziewiątego proba. E, najwyraźniej chce się tym razem upewnić, że żadnych e, śmierdzieli Beastie nie będzie puszczał, ale tym razem Beastie chyba na żadnego śmierdziela się nie decyduje. Jest supply depot wybudowany w linii minerałów, ciekawe miejsce swoją drogą. No i wygląda to troszkę tak, jakby Beastie oszczędzał na Command Center. Czy, czy, o, kliknąłem B zupełnie przypadkiem. Beastie oszczędzał na Command Center, czyli wygląda na to, że Beastie szykuje się do gry ekonomicznej, a White-ra standardowo. Jest asymilatorek, jest gatewayik, tak jest, zaczął od Command Center. Wbrew pozorom jest to bezpieczne zagranie. Na tej mapie jest to bezpieczne zagranie. Zaraz będę powsta- będą powstawały pierwsze baraki, potem e, jeszcze jeden supply depot, potem drugie baraki, no i w ostatecznym rozrachunku spokojnie będzie w stanie Beastie się obronić przed jakimkolwiek atakiem. Nawet bierze wczesną rafinerię, czyli być może będzie próbował od razu w jakąś fabrykę przechodzić i atakować minami, ale zobaczymy jeszcze, wszystko przed nami. White-ra drugi gaz, White-ra Cybercore i powinien być wrzucony Warpgate. Nie decyduje się na Warpgate'a w tym momencie, ponieważ, ponieważ nie wiem czy, ponieważ zapomniał o nim. O, teraz dopiero zaczął. I mamy proxy pylona. Czy Beastie cokolwiek o nim wie? Oczywiście skautuje tutaj gdzieś tym swoim S C V-kiem, ale tego miejsca nie sprawdza. On po prostu w tym momencie szuka Protossa. Sprawdza, gdzie jest Protoss, a Protoss zaczął już budować Stargate'a, czyli będzie znowu, znowu proxy Oracle i to jest doskonałe miejsce na takie proxy, ponieważ jest bardzo, bardzo, bardzo blisko ten Stargate do bazy Terrana, więc oj, może się znowu ten mecz skończyć dokładnie. A nie powiem dokładnie tak samo jak co. Obejrzyjcie wcześniejsze mecze z tego pojedynku. Koniecznie obejrzyjcie wcześniejsze mecze. W tej chwili jest dwa jeden dla White'ry i no w najgorszym wypadku mamy przed sobą jeszcze ile meczy? Trzy, włącznie z tym, e, ponieważ jest to pojedynek best of nine, czyli do pięciu wygranych. E, I Void Ray zaczął od Void Raya. Czyżby próbował robić jakiegoś busta na tym bunkrze? Dopiero czterech marinesów w środku. To może być jakiś... Uuu.
Jedna mina jest. Ta mina nie zniszczy Void Raya od razu, ale Marinesów jest zdecydowanie za mało. Kolejne S C V-ki są niszczone. Fokusowany Stalker, ale S C, i Marinesy, i S C V-ki są niszczone. Kolejny Warping Stalkerów. W kiepskiej sytuacji jest Beastie w tym momencie. W kiepskiej sytuacji jest Beastie jeszcze ten Oracle tutaj dodatkowo. Ma zero zabitych, dużo straconych ten coś. A tak, Missile Turret. To zdecydowanie działa. I w tym momencie White-Ra próbuje się przebić. Są S C V-ki reperujące bunkier. Jest rzucony Prismatic Alignment na Void Ray, więc Void Ray zadaje dużo więcej obrażeń. Stracony pylon ze strony White-Ry i to jest all in ze strony White-Ry. To jest zdecydowanie all in. Supply są w tym momencie dokładnie takie same. Ilość y, harvesterów też jest taka sama, więc w tym momencie Beastie ma już tyle samo armii co White-Ra, więc nie jest to dla White-Ry dobra sytuacja. Są dwa bunkry, jest dużo S C V przygotowanych do budowy bunkrów. Jest drugi Void Ray, Void Ray ze swoimi dużymi obrażeniami. Być może będzie w stanie zniszczyć te wszystkie bunkry. Zaraz zobaczymy, fokusowany jest jeden bunkier, nie ma co reperować tego bunkra. Miny już zostały odpalone i padnie ten bunkier! Fokusuj bunkier! Jest! Padł, ale był tam tylko jeden Marine w tym momencie, drugi bunkier został zniszczony, ale jest tu zdecydowanie zbyt mało, zbyt mało Protossa, żeby być w stanie przebić się, chociaż te Void Raye nie mają przez co być atakowane, są tylko marudery i są, jest pięciu Marinesów, w tym momencie pięciu Marinesów nie da sobie rady z dwoma Void Rayami. Gdyby te miny zdążyły wybuchnąć, zaraz będzie już cooldown na tych minach od nowa i ta mina może trafić w tego Void Raya. Nie, trafiła w Stalkera, bardzo dobrze dla White Ray. Druga mina trafiła w Void Raya, ale w tym momencie nie ma już ani jednego Marinesa, który byłby w stanie atakować te Void Raye. Void Raye zaraz zaczną regenerować swoje tarcze i jest Beastie w tarapatach, w dużych tarapatach. White-Ra ma mało, ale Beastie ma jeszcze mniej, jeszcze mniej i ma nieduże wydobycie, raptem parę S C V-ek. Kolejne miny w produkcji, te miny zostały ominięte. White-Ra nie ma żadnej detekcji i to może być zbawienie dla Beastiego, ale jeśli Beastie zaraz nie wybuduje jakichś jednostek, to będzie bardzo, bardzo źle. Miny zostały tutaj podniesione. Jeszcze jedna mina powinna zostać podniesiona. W tym momencie się zakopują i... A, rozumiem, teraz się przeniesie do tej ekspansji, a te miny będą mogły atakować schodzące jednostki. Marine będzie w stanie być może za kilka chwil rozwalić tego Stalkera. Wyląduje tutaj Command Center. Te S C V i muł zostaną zniszczone, ale nie wiem, nie wiem w tym momencie, czy jest w stanie cokolwiek zrobić Beastie. I tutaj widzimy, że jedna z tych min wybuchła na tych wszystkich S C V-kach, atakując prawdopodobnie Stalkera. Dwa muły zrzucone będą mogły wydobywać minerały, ale ten all-in chyba się powiedzie. Chyba się powiedzie. Jest, jest G G ze strony Beastiego, więc White-Ra wychodzi na, na znaczące prowadzenie w tym momencie. Jest trzy do jednego dla White-Ra w tym pojedynku best of five, czyli jeszcze tylko, tfu, best of nine, jeszcze tylko dwa mecze ewentualnie dzielą White-Ra od wygranej. Dzięki wszystkim za uwagę, pozdrawiam was wszystkich serdecznie, lajkujcie, subskrybujcie i kciukujcie w górę i do następnego casta.